Opowieść o Rut Moabitce. Wiele lat temu w krainie Moab żyła dziewczyna imieniem Rut. Rut nie znała Boga ani nie oddawała mu czci. Podobnie jak wszyscy mieszkańcy Moabu, rodzina Rut oddawała cześć bożkom. W tym samym czasie w odległym miasteczku Betlejem, leżącym w ziemi izraelskiej, mieszkała inna rodzina. Ojcem rodziny był Elimelech, matką Noemi, a ich dwaj synowie nazywali się Machlon i Kilion. Wszyscy oni czcili Boga. Ciężko pracowali na swojej roli, ale często brakowało im jedzenia, ponieważ w kraju panował głód. Elimelech, który był tym bardzo zmartwiony, postanowił zabrać całą rodzinę do kraju Moab, gdzie nie było głodu. Po pewnym czasie w rodzinie zapanował smutek. Umarł Elimelech. Biedna Noemi owdowiała, a jej dwaj synowie pozostali bez ojca. Kiedy Machlon i Kilion dorośli, poślubili miejscowe dziewczyny. Żona Kiliona miała na imię Orpa. Kto natomiast był wybranką Machlona? Była to Rut. Odkąd Rut została żoną Machlona, przestała czcić fałszywych bogów Moabu. Zaufała prawdziwemu Bogu i jemu zaczęła oddawać cześć. Potem jednak dotknęło rodzinę jeszcze większe nieszczęście. Machlon i Kilion także umarli. Jakże nieszczęśliwa była teraz rodzina bez mężczyzn, którzy by o nią dbali i pracowali na roli. Noemi mieszkała daleko od swoich przyjaciół, którzy mogliby jej pomóc. Któregoś dnia Noemi rzekła do Rut i Orpy: Muszę wracać do Betlejem. Słyszałam, że teraz jest tam mnóstwo pożywienia. Wyruszyła więc w drogę do Betlejem, a Rut i Orpa podążyły za nią. Po jakimś czasie jednak Noemi zwróciła się do dziewcząt. Szłyście już ze mną wystarczająco długo. Powróćcie teraz do swojego ludu. Mam nadzieję, że wkrótce znów wyjdziecie za mąż. Niech Pan pobłogosławi was za to, że byłyście dla mnie tak dobre. Następnie Noemi ucałowała je i dziewczęta zapłakały. Nie chcemy odchodzić od ciebie, powiedziały. Tak bardzo cię kochamy. Chcemy pójść z tobą. Noemi namawiała dziewczęta do odejścia. Wówczas Orpa postanowiła, że pomimo wszystko powróci do, Mo- do Moabu. Ucałowała teściową i pożegnała ją. Rut pozostała przy Noemi.
Wtedy Noemi rzekła do Rut: Orpa wraca do swojego ludu, teraz ty uczyń podobnie. Ale Rut nie chciała ustąpić. Powiedziała do Noemi: Proszę, nie każ mi odchodzić. Pójdę za tobą wszędzie. Zamieszkam tam, gdzie ty zamieszkasz. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Rut wybrała Bożą drogę oraz Boży lud. Czy ty również dokonałbyś podobnego wyboru? Kiedy Noemi spostrzegła, że Rut jest naprawdę zdecydowana pozostać z nią, nie prosiła jej już więcej o powrót do Moabu. Rut i Noemi wędrowały, aż w końcu dotarły do Betlejem. Wieść o ich przybyciu szybko rozeszła się pośród mieszkańców miasta. Wielu z nich jeszcze pamiętało rodzinę Noemi. Wyszli więc przekonać się, czy to rzeczywiście ona. Rut i Noemi dotarły do Betlejem na samym początku żniw. Biednym ludziom, takim jak one, pozwalano na zbieranie pokłosia, czyli kłosów, które żniwiarze pozostawiali na polach. Pewnego ranka Rut spytała Noemi: Czy mogę dziś pójść na któreś z pól i zebrać zeń pokłosie? Rut spodziewała się przynieść do domu nieco jęczmienia, aby upiec chleb. Noemi zgodziła się. Rut poszła pracować na jednym z pól. Nie wiedziała, kto był jego właścicielem, ale to Bóg skierował ją na pole dobrego człowieka imieniem Boaz. Był on człowiekiem znanym i bogatym. Bóg jest zdolny pokierować i tobą. W ciągu dnia Boaz przyszedł, aby zobaczyć, jak pracują żniwiarze. Kiedy zauważył Rut, zwrócił się do człowieka dozorującego żniwiarzy z pytaniem: Kim jest tamta dziewczyna? To dziewczyna z Moabu, która powróciła razem z Noemi, odpowiedział zapytany. Przybyła dzisiejszego ranka prosić mnie, czy może pozbierać z pola resztki jęczmienia. Pracuje tak już od wczesnego ranka. Boaz podszedł do Rut i przemówił do niej łagodnie. Nie chodź zbierać pokłosia na inne pola, powiedział. Pozostań raczej przy moich dziewczętach. Kiedy będziesz spragniona, napij się naszej wody. Rut była zdumiona i niezmiernie wdzięczna. Zapytała Boaza: Dlaczego okazujesz mi tyle łaski, skoro jestem tylko cudzoziemką? Usłyszałem o tym, jak dobra byłaś dla Noemi, odpowiedział Boaz, i jak porzuciłaś swój lud, aby przybyć z nią tutaj. Zaufałaś Panu Bogu i niechaj On cię za to wynagrodzi.
Wtedy Rut podziękowała Boazowi za to, że jest dla niej taki dobry. Boaz okazał Rut jeszcze więcej dobroci. Pozwolił jej siadywać obok żeńców w czasie posiłku i jadać razem z nimi. W zaufaniu Boaz rozkazał swoim ludziom: niech Rut oczyszcza każdą część mojego pola. Zostawiajcie celowo po kilka garści jęczmienia, aby ona mogła go zebrać. Wieczorem Rut czuła wielkie zmęczenie, ale była też zadowolona ze swojej całodziennej pracy. Zanim wróciła do domu, wymłóciła zboże i przyniosła do domu wielki kosz ziarna. Noemi bardzo się radowała z tego, że Rut przez cały dzień pracowała na polu Boaza. Boaz to dobry człowiek, powiedziała do Rut, i jest spokrewniony z moim mężem. Powinnaś pozostać na jego polach przez resztę żniw. Rut postąpiła według słów Noemi. Tak więc miały nieco pożywienia. Ale co począć, gdy ono się skończy? Obie kobiety były ubogimi wdowami. Chciałabym, żebyś była znowu szczęśliwą żoną, powiedziała któregoś dnia Noemi do Rut. Wiesz o tym, że według naszego prawa najbliższy krewny Machlona winien poślubić ciebie i o ciebie dbać. On mógłby również odkupić naszą ziemię. Boaz to bardzo bliski krewny. Wierzę, że on mógłby ci pomóc. I potem Noemi powiedziała do Rut, co ma uczynić. Dzisiaj wieczorem pójdziesz do Boaza. Zastaniesz go w stodole, w której młócą ziarno. Poproś, aby odkupił naszą ziemię, ale nie odzywaj się do niego, dopóki nie uda się na spoczynek. Rut uczyniła tak, jak poleciła jej Noemi. Czekała, aż zapadł zmrok i Boaz udał się na spoczynek. Boaz nieźle się wystraszył, kiedy odkrył, że w, sto, w stodole jest kobieta. Kiedy dowiedział się, kim jest i czego chce, odpowiedział: Chętnie odkupiłbym waszą ziemię. Jest jednak ktoś bliżej z wami spokrewniony niż ja. Jego należało zapytać wcześniej. Porozmawiam z nim jutro rano. Jeśli on ci nie pomoże, wówczas pomogę ci ja. Rut wróciła do domu przed świtem, zanim ktokolwiek zdążył wstać. Nie wróciła z pustymi rękoma, gdyż Boaz dał jej dla Noemi dużo jęczmienia. Rut opowiedziała Noemi, co się wydarzyło. Noemi odpowiedziała: Nie musisz się już o nic martwić, Rut. Do wieczora wszystko się ułoży. Tego dnia Boaz poszedł do miejskiej bramy, gdzie często spotykali się ludzie, i odnalazł swojego krewnego. Boaz zapytał go: Czy zechcesz odkupić ziemię Noemi? Jeśli nie możesz, wówczas ja będę musiał to uczynić, ponieważ jestem drugim po tobie krewnym. Odkupię ją, odpowiedział tamten. Na to Boaz: Jeśli wykupisz tę ziemię, będziesz również musiał poślubić Rut, wdowę po Machlonie.
O nie, odpowiedział tamten, tego nie zrobię. Możesz wykupić tę ziemię dla siebie. Człowiek ten zdjął swego buta i wręczył go Boazowi. Był to taki znak, że sprawa została załatwiona i że teraz Boaz ma prawo wykupić ziemię. Boaz był zadowolony. Zwrócił się do otaczających go ludzi, którzy przysłuchiwali się rozmowie. Słyszeliście, powiedział. Teraz mam prawo kupić ziemię, która należała do Elimelecha i jego syna. Mam również prawo poślubić Rut, wdowę po Machlonie. Wszyscy przytaknęli. Życzyli Boazowi i Rut wszelkiego błogosławieństwa w małżeństwie. Wkrótce Rut i Boaz pobrali się. Bóg obdarzył ich małym synkiem, którego nazwali Obed. O jakże byli szczęśliwi! Serce Noemi również wypełniło się radością, bo teraz znowu miała w domu małego chłopczyka. Widzimy więc, że Bóg kierował życiem Rut podobnie jak kieruje On moim czy twoim życiem. Bóg dbał o Rut i Noemi w najodpowiedniejszy sposób. Syn Rut okazał się ważnym dzieckiem, ponieważ został później dziadkiem wielkiego króla Dawida, który napisał większość przepięknych psalmów w Biblii. Ale najważniejszym potomkiem Boaza i Rut był Pan Jezus Chrystus, który narodził się w miasteczku Betlejem wiele, wiele lat później. Boaz był odkupicielem dla Rut. Podobnie Jezus Chrystus jest odkupicielem swojego ludu. Pan Jezus zapłacił za nas własnym życiem po to, aby wielu grzeszników uzyskało przebaczenie i stało się Jego ludem.